Wherever love goes, there is also misery.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Laczek. Witam bardzo serdecznie w następnym odcineczku z gry oczywiście Nostale na serwerze Atlantis. No i zanim przejdziemy do konkretów, to zostawcie oczywiście soczystą łapeczkę i piękny oczywiście prostokącik. I tak, Haikui powiedział mi taką jedną rzecz. Laczek w filmie Sita, znaczy <laughs> Siaka Sita, Mama Sita w filmie Psycha Sitting odegrałem bardzo słabo rolę kogo? Jakby to określić? No niestety kręcenia kółeczkiem. Tak to mogę określić, więc w sumie teraz robimy kołowrotek. Jeszcze raz, specjalnie dla Haikujego robimy to, więc kręcimy kółem. O! O! Czekajcie! O, ale kołowrotek! Ty, bo jeszcze walnę w coś. <laughs> W sumie było zbyt tibijsko, ale teraz ludzie większe konkrety. Ty, aż ty, no stale się zacięło. Jakim cudem? Przez tego kołowrotka no stale się zacięło. <laughs> I ludziska, co mogę powiedzieć? Lecimy do Nosville. Tak sobie wbiliśmy w 41 AW. I tak, no bo Laczek ciągle, jakby to określić, ciągle nic nie robisz w tych filmikach, ciągle gadasz, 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 zero gameplayu. No tak sobie pomyślałem, skoro exp jak tibijski wojownik, o Haikui, piękny Haikui tutaj stoi, jak możemy zobaczyć sobie, Haikui sobie ładnie tutaj stoi, 9,9 plus 50, pozdrawiam tibijskiego wojownika. I tutaj, co mogę powiedzieć, będziemy sobie ulepszali wukacza na jakiś wyższy plus. I tak w sumie mam troszkę płytek przygotowanych, jak widzę. Oh man, what's going on? Nie posiadam tego medalu, więc szybko kupujemy medal. On podrożał? Not enough place. Not enough place. Jak to not enough place? How it possible, że not enough... Jak to? Czekajcie, co tu się stało? Not enough place. A no, w sumie rzeczywiście, not enough place. <laughs> No, w sumie racja, not enough place. Co możemy tu wywalić? A, wywalmy sobie to. Oczywiście, not enough place. <laughs> I otwieramy sobie i tutaj mamy jeszcze taką jedną rzecz. Aha, tylko tyle posiadam piórek, 748. Tylko 748. Dobra, więc sobie odbierzemy jeszcze te piórka. Dawaj! Te pióreczka. Odbieramy sobie te pióreczka i jak widzę, mam teraz taką fajną tibijską ilość. 5000, tu są 4, czyli 5, 4000, znaczy 5565 sztuk piórek. I tak sobie myślę, czas najwyższy sobie poulepszę trochę. I teraz sprawdźmy, 400 golda, 500 golda. A to był protection bodajże, jak pamiętam, prawda? Protection, scroll. Ty chyba to nie był ten scroll. Po ile one są tutaj? 408. O, to można też troszeczkę oszczędzić w sumie, jak widzę. Kupujemy 50 na start. No ale kurde, no trzeba pierw ulepszyć WKC na plus 10. Kurczę, i to mnie boli najbardziej. Nie wiem, ile kupić. Na sam początek może kupię 5? Ty! Rękę sobie smarem ubrudziłem, widzicie wy to? Rękę smarem ubrudziłem. O mój bo... To ten kołowy był tibijski, tak to mogę powiedzieć. 5 na... Piasek Donner. 5 sztuk. Dobra, ryzykujemy. 5 sztuk kupuję. I lecimy na samym początku. Jakby to powiedzieć, tak na spokojnie. Nie za mocno. To ulepszamy. Żeby wyszło jak najszybciej plus 10. I myślę, że kurczę, troszkę to piórko żelne będzie, tak jak widzę. Więc wbijamy na plus 10 i chciałbym, żeby wbiło mi na 15. Gdyby mi wbiło na 15, w sumie będę bardzo zadowolony. <laughs> Ale czas pytać na pewno. I jeżeli mi się uda, to chciałbym Onyxy kupić. Onyxy kupić, bo jednak Onyxy by się fajnie przydały, ludziska, bo w takim wypadku wiecie, co mnie czeka. Tibijskie bicie, bo jednak z Onyxami spoty by się zbijało szybciej, bo na przykład jak rzucam L i mam bluszcz, to niektóre moby schodzą na, tak jakby to określić, na kryta, a inne zostają. Gdyby wszedł Onyx, to tamte by dostały i potem bym mógł dobić sobie z jakiegoś słabszego skilla tamte mobki zdecydowanie szybciej. Laczek expisz nadal? Nie. Nie expię nadal. Kurczę, dajcie mi tą dziesiątkę! Ej, boys! Chcę tylko plus 10, a potem troszkę wyżej. Wiesz, o co chodzi. Na co wy mnie zmusiliście? Że wolałem mówić. <laughs> Oj, oj, oj. Więc 400 piórek już poszło na tibijskie plus 10.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Albo ten, z klika sobie weźmiemy. Może to spowoduje, że wbije. Fajnie by było, co? Dawaj plus 10. Plus 10! Plus 10, you know? Wiesz, co to jest plus 10, byczku? Dobra, może sobie tak się po prostu to przyspieszymy. I zobaczymy się w sumie za chwilę, więc oczywiście...
Lost myself within the fire, breaking free from my desire. A heart of gold forged to inspire.
No! I to ja rozumiem. Haha, haha, tylko 22 próby. I w sumie teraz byśmy polecili całkowicie na speed teście, jeżeli chodzi o wbijanie, bo jednak tutaj już to ta szansa zdecydowanie mniejsza. Oj, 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 50 milionów stracę. I chyba to jest to, co wszystkie tygryski kochają najbardziej, co? Teraz od razu za pierwszym plus 12, co? Fajnie by było, no ale niestety szczęście nieszczęściu. Pechowa dwunastka teraz będzie. Powiem wam tak, ja najbardziej chyba nienawidzę etapu przychodzenia z dwunastki na trzynastkę. Według mnie to jest chyba najgorsze, co jest. Z dwunastki na trzynastkę. Naprawdę, nie wiem. Ja mam wtedy największego pecha. Tak to mogę określić. Największy pech. Oj, oj, oj. Dobra, więc mordeczki, widzimy się za chwilę, jak zużyję chyba większość tych swoich, <laughs> więc strzała.
On this journey we will find our souls begin to
A, szky, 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 szky. Ale ładnie.
Lost myself within the fire, breaking free from my desire. A heart of gold forged to inspire. It's starfire. It's starfire. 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 It's starfire. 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 It's starfire.
Ostatnia próba, panowie! Haha! Mówiłem, że plus 13 jest pechowa. Tak prezentuje się teraz mój build na WKczu. I tak w sumie te 43 punkty, to ta 4 punkty. W sumie? A nie, full L, bo powiem wam tak, że tą ilość HP, co mam teraz, jest bardzo duża, bo jak używam sobie tabletki, mam 30 tysięcy HP. To jest bardzo fajna, przyjemna ilość HP, której w sumie nie muszę zmieniać i decydujemy się na to, jak mój build wygląda. No tak niebiesko, 100 atak, 11 L, znaczy 11 D, 51 L i 56 HP. Nick staca, kurczę, no dobra. Zobaczmy, jakie będą tibijskie dipsy, co? 65 tysięcy, a to jest jednak drugie łado. Zobaczmy jeszcze, jakie będą dipsy na... Znaczy, no ja bym chciał bez ładu, no to ładu troszkę tutaj teraz mi troszeczkę przeszkadza, tak to mogę określić. 71 tysięcy! Ładnie. Dawaj, halo. Kończcie. Dobra, sprawdzamy 300 obrażenia. 40, no tutaj w sumie zobaczmy sobie jeszcze, jakby było na woli, jak tam tipsy byłyby na woli. Są moby? Są mobki. Dobra, zobaczmy tego mobka, jak mu bije. 13k, kryt, 24. Trzeba też wziąć pod uwagę to, że to też jest bez poty ataku, bez olejka, bo jednak na przykład z olejkiem expie, żeby takiego... <gasps> Ale nie weszło, a nie weszło, dobra. I z bluszczem. No tak to powiem wam. No są te obrażenia, ale brakuje tak jakby tych obrażeń, no. <laughs> Tak to mogę powiedzieć niestety. I bym chciał Onyx sobie kupić, ale to jeszcze nie teraz. Więc w sumie ludziska, mogę powiedzieć, że z mojej strony to w tym odcineczku byłoby wszystko. Więc oczywiście pamiętajcie o zostawieniu soczystej łapeczki, pięknym oczywiście prostokąciku. No i co mogę powiedzieć, mordeczki? Z mojej strony to byłoby wszystko, więc oczywiście strzała.